Od, od bardzo, no, od liceum zaczynałem fotografować. Ja jestem fotografem. I nie tylko, że robiłem zdjęcia, ale, ale wyrabiałem te zdjęcia, bo to kiedyś to się robiło w ten sposób, że trzeba było zrobić film, wywołać, naś-, naświetlić papier i to wszystko. I to własno, i własny sprzęt miałem i to robiłem.
Miał pan własną ciemnię?
No. I robiłem nawet kolorowe zdjęcia też. Tak. Także, że to bo i, a teraz tylko fotografuję. Teraz się nie robi już zdjęć tak jak kiedyś, że trzeba było wyrabiać, wy, wy, robić wszystko. Tylko rzuca się na komputer, a jeżeli potrzebne zdjęcia, to się daje do fotografa, bo tam maszyny robią. Teraz już się nie robi tak ręcznie, tak jak kiedyś. To zamiłowanie do pszczół to raczej jest moja, moja praca, mój zawód. No. Bo jak skończyłem już pracę w rolnictwie, jako mechani-, bo jestem mechanizatorem rolnictwa, skończyłem pracę w mechanizacji, to wtedy się zaczął, zająłem pszczołami. No. Pszczoły to były no, od, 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 od dawna w naszej rodzinie. Także może powiem, jak, jak mój dziadek został, został właścicielem pszczół. No. Dziadek był furmanem u Wojciecha Alberta Starzyńskiego, u hrabiego. Jeździł ze hrabią bryczką. Oprócz tego zajmował się e, pszczołami. Tam w, w parku, w parku jest e, sad, już tam parę, jedno czy dwa drzewa zostały tylko. E, I w tym sadzie właśnie te stały, no nie można powiedzieć ule, bo przedtem były kłody, nie ule. W kłodach i, i działa, praca przy pszczołach polegała na tym, że od czasu do czasu trzeba było tylko otworzyć tę kłodę, wyciąć plastry z miodem i ten, te plastry na jakieś płótno wycisnąć, miód przeszedł przez sito, a to resztę wosk został w tym. I, i to, dlaczego to tak było? No, przedtem były pszczoły zdrowe. I, i one potrafiły sobie odbudować szybko te plastry i nanieść tego miodu i nikt ich nie karmił na zimę, tylko one po prostu same potrafiły to robić. No i e, jak zmarł hrabia Wojciech Albert, jego następcą został Juliusz Starzyński. No i ten Juliusz chodził po parku na spacer, zaatakowały go te pszczoły i wtedy no, ten Juliusz zawołał mojego dziadka i mówi: Łachu, zabieraj te pszczoły do domu. I w ten sposób mój dziadek stał się właścicielem pszczół. No.
A pan odziedziczył później
Nie, nie bezpośrednio, bo to mój dziadek był dużo starszy, także że w międzyczasie jeszcze mój ojciec się zajmował. W okresie międzywojennym to mój ojciec pszczelarzył, miał pszczoły. I jak ja byłem mały, to tam zawsze były te ule. No, także ojciec jak robił przy tych pszczołach, to ja siedziałem w krzakach i patrzyłem z daleka, jak to, jak to tam w ulu jest, bo przed...
Bał się pan na początku pszczół?
Nie, to nie chodzi, że się bał, tylko dawno, przedtem pszczoły były bardzo agresywne. Także one były bardzo miodne, były rojliwe i, i agresywne. Także, że yy, trzeba było czasem uciekać od tych pszczół. No. I dlatego, dlatego tego hrabiego yy, pożądliły, bo, bo, no, bo hrabia przeszedł tylko z daleka, one, im się to nie podobało. Jeżeli stałem na, na drodze ich lotu, to wtedy atakowały. No bo, bo pasja to jest raczej taki mniejsza, taka mniejsza działalność. A jakże jeżeli ktoś miał, tak jak ja mówię, sto sześćdziesiąt rodzin, to już jest dużo, to już jest robota na, na cały dzień. I to, i to nie, jeden nie da rady tem, tego zrobić. Ja, no, następną taką moją pasją to jest właśnie e, historia zamku w Dąbrówce i historia rodu Starzyńskich. No, jest u nas, nie jestem sam, ale nas jest kilku takich, którzy próbują coś tam zrobić w Dąbrówce. Mianowicie konkretnie co? dwudziestego drugiego grudnia w czterdziestym czwartym roku wystartował bombowiec amerykański z, z bazy we Włoszech w celu bombardowania pozycji niemieckich na Śląsku. Tam został trafiony ten bombowiec i jeszcze zdołał dolecieć tutaj nad Jawornik Ruski przez Piątkowe i rozbił się tam w, w Sufczynie. Załoga wyskoczyła, było dwunastu członków tej załogi, załoga wyskoczyła i wszyscy się uratowali, z tym, że jeden pilot, drugi pilot, to był Amerykanin polskiego pochodzenia, nazwiskiem Gorczyca, dostał się do ruskich. We dworze była komenda, komando ruskie i dowódcą tego komando była pani kapitan, jakaś straszna baba, powiadają ludzie. No.
I z tym pilotem coś się nie mogła jakoś dogadać. Wyprowadziła do, go do parku, do ogrodu, kazała mu uciekać i wtedy go zastrzeliła. I ten właśnie żołnierz, ten pilot gdzieś tam w parku leży. No, a zwyczajem Amerykanów jest to, że oni nie zostawiają swoich żołnierzy, szukają do, aż znajdą. No i, i tutaj też by trzeba było szukać. No, jest taki, jest taki no, dyrektor szkoły w Harcie, no, który też tym się interesuje i nawet chciał sprowadzić tutaj georadar, żeby tam w parku poszukać, no, bo prawdopodobnie teraz już nie żyje, ale był człowiek, który go zakopał, tego, tego pilota.
Amerykańskiego.
Przy, tak, przyjechał do parku po iluś tam latach i nie potrafił pokazać miejsca, w którym, no, ale tak mniej więcej wiadomo gdzie. Kazała mu uciekać tam i wtedy go zastrzeliła i tam, i tam został zakopany. Mówią ludzie o skarbach tam. I to jest, i to, i to może być prawdopodobne, dlatego że ten dwór w Dąbrówce to był bardzo bogaty dwór. Był dużo bogatszy jak ten tutaj w Dynowie Trzecieskich. Do tego dworu należała Krzywcza, należała Grabownica Starzeńska i, i tamte okoliczne wioski. I tutaj przecież całe Delągowa, Siedliska i to wszystko to było własnością hrabiego Starzyńskiego. To się zaczynało od Piotra Starzyńskiego. No i e, było bogate i tam była bardzo duża zastawa srebrna do, do jedzenia. I w pewnym czasie, nie wiem za, w którym to momencie było, że było takie zarządzenie jakichś władz, żeby wszystkie srebra oddać nas gdzieś tam, do, coś im potrzebne było srebro na to. I, I z Dąbrówki nie oddali tego srebra i gdzieś zostało ono schowane. Czyli jest szansa, że
I podobnie jak na Śląsku szukają tego,
tak, tak, złotego pociągu, także tutaj można by było,
tego pociągu, można zrobić działanie wokół e, tych ruin, prawda, już teraz zamku i w poszukiwaniu e, srebrnej zastawy.
tak, tak, no i, i można by było to szukać. No. I jeszcze jedna sprawa jest. Tutaj w, w trzydziestym dziewiątym roku szykował się front w Jaworniku Ruskim do walki z Niemcami. No.
I nie doszło do tego, bo siedemnastego września ruskie tutaj zaczęły no, jechać na, na Polskę i nic z tego nie wyszło. I tu został, ta, ta armia polska została rozwiązana. I broń prawdopodobnie została zakopana w parku w Dąbrówce. O.
Działajmy razem!